Za oknem czuć już zapach wiosny, a w domu wiosennych porządków. Cześć, ja mam na imię Kasia i dziś na kanale sklepu Alto pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób przegonić z naszego domu zimę. Pozwólcie, że przedstawię Wam mop parowy Vileda Steam X X L. To genialne urządzenie, które zabija aż do dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent bakterii i wirusów w naszym domu. Ten mop skutecznie czyści i dezynfekuje y, nasze domowe, y, domowe powierzchnie. Ma bardzo szeroką nakładkę, która ma aż czterdzieści centymetrów i dzięki której jesteśmy w stanie za jednym zamachem umyć już taką, wiecie, większą powierzchnię. Im większą ją umyjemy, tym szybciej skończymy nasze sprzątanie. To urządzenie jest zawsze zwarte i gotowe do pracy. Wystarczy mu piętnaście sekund, żeby się nagrzało i już przy naszej pomocy, albo inaczej, przy naszej asyście już tutaj będziemy jeździć i, yy, <laughs> i myć nasze, nasze podłogi. Mało tego, yy, posiada wbudowany taki czujnik temperatury, dzięki czemu kiedy będziemy się przenosić z jednego pomieszczenia do drugiego i będziemy chcieli je dalej, yy, dalej czyścić, ono nie będzie musiało się od nowa yy, ładować, tylko samo jakby dobierze sobie już, yy, już temperaturę, także super. Na pewno ucieszy Was też fakt, że to urządzenie nie wymaga używania żadnego, żadnego rodzaju detergentu. Wystarczy, że nalejemy do niego wodę, nagrzejemy urządzenie i już dalej możemy, y, możemy szorować, szorować nasze podłogi. W okienku, które znajduje się w urządzeniu, możemy zaobserwować, kiedy będziemy musieli po prostu sobie to urządzenie z powrotem uzupełnić. Nasz mop, oprócz tego, że super y, sprawdza się w naszym, w naszym domu, jest też lekki i bardzo ergonomiczny. Wszystko to dzięki temu, że jego stopka, która, y, która czyści, odwraca się we wszystkich kierunkach i dostosowuje do napotkanych przeszkód, a oprócz tego jej kształt, który jest taki y, trapezowaty, y, dokładnie wjedzie nam i dostosuje się do miejsc, które aktualnie czyścimy, czyli na przykład pod meble, pod kanapę, czy nie wiem, w róg narożnika. O. Oprócz tego jest też bardzo łatwy w demontażu. Wystarczy, że odkręcimy rączkę, zawiesimy ją z tyłu naszego urządzenia i voilà, możemy go sobie chować do szafy. Wbrew pozorom zajmuje bardzo mało miejsca i zmieścił się nawet w mojej szafie, a to jest wyczyn. Ubrania się tam już nie mieszczą. Vileda sprawdzi się fenomenalnie przy czyszczeniu wszystkich nielakierowanych powierzchni, a regulator poziomu pary sprawi, że dobierze w czasie tego czyszczenia idealne zawilgocenie, zawilgocenie czyszczonej powierzchni. Dzięki czemu super wyczyścimy nią parkiety, płytki, a także dywany. Tak, dobrze usłyszeliście. Wyczyścicie też tym sprzętem swój dywan. Wszystko to dzięki specjalnej nakładce do dywanów, dzięki której możemy w łatwy i przyjemny sposób odświeżyć właśnie nasze dywany. <laughs> Mało tego, jest ona bardzo uniwersalna, ponieważ to nie jest tak, że tylko raz wyczyścimy i, i koniec, tylko po wykonanej robocie wkładamy nakładkę do, do pralki i włączamy pranie na sześćdziesiąt stopni I potem wykorzystujemy ją jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Ile tylko chcecie. Powiem Wam, że wiosenne porządki to chyba jedyne porządki, które mnie ekscytują i które dają mi, dają mi dużo radości, bo to wiecie, jakby taki powiew świeżości wprowadzany po długiej i mrocznej zimie do naszego domu. Na sam koniec wystarczy jeszcze postawić tylko bukiet świeżych kwiatów na, na stole, otworzyć okno na oścież, włączyć, właściwie niech się włączy ptasi koncert, a my zasiadamy i, i po prostu słuchamy i chłoniemy. No idealnie. Ja zaraz to zrobię, a Wy pamiętajcie, że Viledę i inne fantastyczne rzeczy znajdziecie w asortymencie sklepu Alto. Ja się z Wami żegnam, idę odpoczywać i widzimy się przy następnym filmie. Pa!